Dzień dobry, dzień dobry. W nowym odcinku. Właśnie chciałem to. I dzwoneczki całą noc. Czy tam cymbałki. I wschód. Słońce gdzieś tam wschodzi, piękne niebo. Kurczę, ja przeziębiony jestem. Mam nadzieję, że kamera to oddaje. No w tyle piniochów to mam nadzieję, że mnie nie zawiedzie. Co chciałem powiedzieć? Kurczę, bo ja to mam te zatoki, nie? Jakoś od rodzenia, wrodzone chyba. <laughs> I nie wiem, już kombinowałem, żeby jakieś kupowałem takie płyny do płukania, że w jedną dziurkę od nosa się wkłada, w drugiej wyleci. Nic tam nie pomaga, no jakieś mam, mówię, wrodzone, no. A szkoda, bo to zawsze właśnie o, jakieś lampy, na jakieś lampy kiedyś chodziłem. Pamiętam. Ni cholery, nic nie pomaga. Cały czas. No co zrobić, ale o, tutaj nie pięknie, chociaż też taka niebieskawo, szarawo coś, niebo jednolite. Ale te wschody pięknie, pięknie. Bardzo mi się tu podoba, muszę przyznać. Oprócz kilku rzeczy, które są i tak do naprawienia, to reszta. A, i te cymbałki jakoś trzeba <laughs> zepsuć, no. <laughs> Oj, aż się nie mogę śmiać. <laughs> No dobrze, witamy, czy tam witam w nowym dniu i odcinku. Pani mama już zmienia wodę. Ja narwałem tego zielonego, tego czegoś. Jednym dałem, drugim. Jedzą tu niemożliwie. O, tam już opitolili jeden patyczek cały. Czy tam opitoliły? Chociaż może opitolili. No mam nadzieję, że jakiś w portkach też jest, no nie tylko w kieckach. Czekajcie, bo to... No, statkowa je najwięcej. <laughs> No dobrze, dobrze. A cybabki grają. Nie, ja tam się muszę wyprawić w odwiedziny. Nie, niech sobie grają, przecież żartuję. Znacie. Ci, co znają, to znają mój humor już. Dobra, banany rosną. A, wczoraj troszkę posprzątaliśmy. W sumie to dziewczyny posprzątały.
Ja tylko dałem krótki przykład. No ale to jeszcze wiadomo trzeba. No i co? I to jest tu problem taki, że nie wywożą tutaj tych śmieci. Znaczy nie, że oni by nie chcieli. Ja bym chętnie chciał, żeby jakaś tam śmieciara jeździła i wywoziła, ale nie ma. I nie wiem, no może kiedyś będzie. Patrzę na stan wody. No jest. Woda jest. Żabki sobie kumkają. A, jeszcze chciałem coś pokazać, ale to już tu nie przejdę. Dobra, to jak dojdę, to pokażę. Dobrze, w sumie to już tu mogę pokazać, bo to jest <clears throat> w koło zrobione. Gdzie jest mój paluch, gdzie jest kamera? Czyli w koło ogrodzenia. To są te kaczuchowe przysmaki. Ten gimbalek coś oszalał ostatnio. Może jakiś update'ik się zrobił, czy coś. O. No i te liście kaczuchy lubią bardzo. No to poprosiłem, żeby to rozsadzić wszędzie, jak sobie będą biegać, czy tam chodzić, czy maszerować. To sobie będą dziobać potem, nie? Dobra. Także tyle na razie. Dołu na studnię nie pokazuję jeszcze, bo ja już tam byłem zobaczyć. Ale bo nie ma co pokazać, no. Kopać trzeba dalej, także panowie przyjdą, mam nadzieję, że już niedługo. Która jest teraz? No nie wiem. Szóstej nie ma w każdym razie. To pokażę, jak będą kopać dalej. O, mama, pani mama też. Jedzenie, kaczuchy aż śpiewają ze szczęścia. Gdzie one są? O. Tak. Kwa, kwa. No jak widać, panowie wylewają wodę. Chyba to jest deszczówka. Tak czy inaczej jest powiedziane, żeby kopali. O, a ten siedzi tam w wodzie. Gdzie? Wyżej niż kolana. A to jest chyba deszczówka, trzeba ją wyciągnąć.
ធំធំណាស់
Tak naprawdę szkoda, że nie ma już pompy, to można by było to szybciej. No dobra, no. No dobrze, mam nadzieję, że mnie słychać jako tako, bo wieje. I no mówię, no natura płata figle. Zresztą nie tylko tutaj, wszędzie. Różnym Nie wiem, no, przedsięwzięciom. No i co? I trzeba... A, to jeszcze kaczki pokażę. No i trzeba na to właśnie brać poprawki. Także panowie tam wyciągają wodę, potem będą kopać dalej. Niech kopią jak najgłębiej. Będzie tylko lepsza woda. A bo kto wie, węgiel może jeszcze jakiś. O, siedzą. Pojadły tego. Gdzie statkowa jest? Na przodzie. Na froncie bym powiedział. O, jedna nóżka ten. No już zaraz będziecie miały, czy tam mieli. Jak to poznać, nie? Znaczy domyślam się, no ale czy chłopak, czy dziewucha, czy jak? Dobra. Myślę, że mama trochę za dużo. Siostra dobrze nasypała, bo my tak sprawdzamy od początku, ja nie, bo tam jeszcze ziarno jakieś jest, ale chyba za dużo tej śród, tej odżywki, czy jak to tam nazwać, no tego pokarmu. Bo to jakieś tam jest z czymś tamtym, wcale nie takie tanie. Także niech rosną tutaj szybciutko. No, także okej. Bananowce rosną. Kaczki jeszcze dostały. One lubią te listki. Dlatego są posadzone całe w koło tego. <clears throat> Będą sobie jadły. No, statkowe największe. Jezu, a może to jest właśnie kaczor? Nie, tak jakoś z buzi na kobitkę wygląda. Chociaż one wszystkie na kobitki. Kurczę, zobaczcie, jak mnie mrówki obeszły. Tylko stanąłem na chwilę. Gdzie to jest ta noga? O! Jezus. Idźmy stąd. W cholerę. <laughs> No właśnie, takie są uroki tropików, że jak się tylko zatrzymasz, to cię coś zeżre. Ja myślałem, że to jest... Czekajcie, to... Ale że to podobno nie, nie wolno dawać. Jezu, to bardzo podobne. No. Mieszkają tutaj, to się znają, no. Normalne, my też wiemy tam w Polsce, jakiego grzyba zjeść, czy nie zjeść, czy tam i tak dalej, i tak dalej, nie? Też mamy różne trujące rośliny. Jest taki, jak on był ten, już kiedyś go wspomniałem, Łuczaj, czy taki facet, on tam się lubuje w tych różnych robakach, roślinach i tak dalej. No dziś pokazywał którąś roślinkę, że jak nie daj Boże by się zjadło, to no, że do widzenia. Także też mamy. On tam wcina różne rzeczy, ale no zna się, zna się. Zna się, widać, że z zamiłowania. O, tu też chodzą. To są takie czerwone, wielkie bysiory te mrówki. No idź to.
A ja też tak sobie chodzę. Chodzę sobie bez butów, a tu kto wie, czy się nie czai jakiś pseudofan mój, czyli Viper. Nie no, trzeba... Nie no, trzeba o tym nie myśleć <laughs> za bardzo. Dobra, lecę, jadę, postaram się tego arbuza kupić, bo <laughs> jakoś wyrzuty sumienia mam, że drugi dzień nie kupiłem. Jedzą, piją, czyszczą się, no wszystko okej. Jak nie listek, to jakąś... O, statkowa pije. Może to jakaś gęś jest, jakaś większa niż inne. Nie, no kaczka. No dobrze. Nieloty tak zwane, no, żeby nie latały właśnie sobie w lewo, w prawo, tylko siedziały na miejscu. I rosły. Dobrze, ja kupiłem arbuzy, kupiłem jeszcze mango takie zielone, bo wszyscy lubią, ja też lubię, muszę przyznać. Tylko ja nie jem z tym chili, z solą, nie, tylko tak samo. Hej. I no co, i zaraz dam kaczuchom, a tu chciałem zobaczyć, panowie tu działają, główny szef, wszyscy. Ale ja nie idę, bo tu woda jest. Zaraz się ja tam znajdę jako wodnik.
មិនបាត់ស្រួលអូយកបាត់
Dobra. O, jeszcze głębiej. Dobrze, dobrze. To chodzi o to, żeby jak najgłębiej. Będzie czystsza woda i tak dalej. Hello. <laughs> Żeby się nie zawaliło to. No jest taka ciężka robota tak naprawdę. I jak wczoraj powiedziałem, czym głębiej, tym ciężej. No ale w sumie panowie się zaoferowali, więc... Dobra, idę kroić arbuza i pogadam sobie tutaj jeszcze z szefem. No dobrze, pierwszy kawałek arbuza. Ten poszedł, ale chyba nie znają tego przysmaku. Ale zaraz pójdzie. O, już idzie następny kawałki. O, bach. Bach. Give the other one too. Kupiłem dwa. No jeden dla nas na deserek. Yeah, give this one too. Please. No i niech mają trochę tego słodyczy w życiu, no. Fajnie, fajnie, fajnie wyglądają. No już ile? 2 dni i będzie dużo, dużo więcej. Wygląda na to, że wszystko jest ok. O, tamte już idą. Tamte znają. Bo ja wcześniej dawałem, no tam co obgryzłem, to dawałem, także one znają, a te widocznie nigdy jeszcze nie miały. I nie znają, no ale się poznają. Jak zobaczą tamte, że jedzą, to...
No, także skórki dawałem, obgryzione i jadły. No tak, bo to trochę cukru, trochę tam czegoś, no. Niech coś od życia też jest, no. O, i to właśnie te liście. Ja zrywam co rano, no to już pokazuję. Co rano bardzo lubię. Yeah, now you make everything around, eh? Good. Very good. Okun. No, jak widzicie, całe, jak tylko to wyrośnie i będzie już stado docelowe, to sobie będą wcinać, kiedy im się zachce. No dobrze, ja wracam, bo składam odcinek, także wracam do internetu. No co zrobić? No to takie wahadełko ze mnie teraz jest, że tu po zakupy z powrotem, zobaczyć studnię, panowie tam kopią, mówią, że 8 tych będą chcieli kupić. 8, czyli jedna będzie wystawać na zewnątrz. Czyli poczekajcie, jeśli są metrowe, czyli 7 metrów. Czyli 7 metrów. No to dobrze, w sumie to niech kopią tak naprawdę, jeśli im się będzie chciało, jak najgłębiej, bo będzie czystsza woda. No dobra, no co tam mogę zrobić? No, trzeba wykopać i tyle, także tam filozofii nie ma, tylko że ciężka robota, także z szacunkiem. Dlatego kupuję codziennie, odkąd panowie pracują, jakieś, no żeby zjedli sobie i tak dalej. I się napili też. No wiadomo, nie? No ciężko. Dzisiaj akurat nie jest tak super gorąco. A, fryzjera znalazłem. Tam, gdzie byłem arbuzy kupić, jest fryzjer też. Także i ten, 5 zł, dolar 25. Znaczy 5000 rieli. No, oby tylko nie spitolił fryzury mojej. No ale dobra, to jutro podjadę, trzeba się integrować. No, ta jedzą, bo wiedzą, znaczy, bo znają. I już nie jedzą, tylko zjadły prawie. O, tam już sobie wychodzą, bo tu mają otwarte. Poczekajcie. Tu jest zagrodzony ten... Gdzie jest mój paluch? O, tu jest zagrodzone. A to już jest otwarte i sobie chodzą po całym tym. Bananów mi tylko tam nie podgryzać. Dobrze, dobrze. Ta jeszcze 2 dni i też już się otworzy. Trzeba jakoś ponumerować. No sadkową to się rozpozna, bo jest jakaś wyróżniająca się. Ale inne, żeby nie było potem kłótni w rodzinie, która czyja i jak i tak dalej.
No dobra, bez śmichów, chichów, hamaki porozwieszane. Elegancja. Elegancja. Zobaczymy, jak dalej to wszystko będzie szło. No dobrze, posiłek przygotowany.
មកកេះវា ខ្សែ
Jemy. Tutaj jeszcze jest. Ja lubię bardzo ostre. To specjalnie przygotowane. No to znaczy nie wiem, czy specjalnie dla mnie, ale z dużą ilością chili.
ចូលអនុខបគាត់ថត គេមានគេ
O. Tak to. Wszyscy jedzą, pracownicy.
ក៏អីក៏ថត ទេ
Ja i tak dalej. O, tu też chili też jest.
ណ
Jakaś zupka.
អត់ទេគេមើល
Są jeszcze gdzieś ziemniaki, a przynajmniej były jeszcze z pół godziny temu.
តើខ្មែរយើង ហូបអី ខ្លះ
Zobaczymy. No i tyle, no. Przerwa na lunch. W sumie jest 11. Dobrze idzie. No, dobra, to jeszcze, no nie wiem, czy to pokazać co chwilę tą dziurę. Dobrze idzie, panowie, <laughs> coś tam wyszło, że może jednak 10 będzie tych kręgów betonowych potrzebne. No dobrze, no niech będzie i 15, tylko bo to wtedy chyba lepiej, czystsza ta woda i tak dalej. Także, no w każdym razie też się przestrzelili, bo mówili, że 2 dni, no nie, dzisiaj jest trzeci dzień, ale ja się nie dziwię, to ciężka robota jest, naprawdę ciężka robota i no i warunki tam właśnie, nigdy nie wiadomo, co tam pod ziemią będzie, nie? Także zobaczymy. To jeszcze pan, hello, hello. Pan przyjechał, zobaczcie, z chlebem to wszystko woźne jest. Bagietki takie, tylko to są takie te, no waciki, nie? Zjesz całą, niby duża, ale jak ją dobrze ściśniesz, to kuleczka się zrobi, ale no ale co do tego? A tu jakiś.
មក2000នោះយកឡើងមួយណា
No dobra, jakieś, co to jest? Co to jest?
យក
Co to jest? Dobra, nie wiem, no pan zajeżdża, to wszyscy tak trochę obwoźnie. O, energetyki jakieś. Pije. Widać, potrzebuje energii. W sumie muszę się przyznać, że dawno chleba nie jadłem. <laughs> Na tym ryżu <laughs> jadę. No to bym spróbował, ale kto wie, może trzeba samemu wypiec wreszcie. Po jakimś tam czasie. No dobrze. No dobrze, ja tu jestem. Znowu dostawa przyjechała, którą zamówiłem. Właśnie nadepnąłem na coś. No te. Jeszcze więcej tych listków. Jak to jest? Gdzie to?
Znaczy listków. <clears throat> Przepraszam, tych krzaczków. No właśnie. Daj, niech sobie jedzą kaczuchy ile chcą. Pan też przyjechał jakimś czymś tam. O, drugi pan posprząta. No dobrze, dobrze. No dobrze, przyjechały. No jak to się mówi? No te, myślałem, że to metrowe, to są chyba półmetrowe. Te, no nie wiem, te obręcze, no kręgi, zwał jak zwał, no. Dobra, niech będą. Półmetrowe też. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, a miało być 10 chyba. Jak to czasami jest tak, że ciężko się dogadać, ale no zobaczymy. No. A, że tu, że tam. A. Dobra. Niech rozładowywują. No, no, no. Na sznurek zrobiony i już, nie? Tak, to w sumie nie musi być jakieś takie super grube. Może być, bo to jest, to tylko woda będzie, tam nie będzie. I są w pionie jedna na drugiej, a nie... Wiecie, o co chodzi. Jeśli chodzi o jakieś odpływy pod ulicami miast, to one muszą być grubsze, no bo no nie wiem, samochody jeżdżą i tak dalej. A tu będzie stała jedna na drugiej w pionie, także...
ចាំគេធ្វើចាំទុកចាំគេធ្វើចាំទុកចាំគេធ្វើចាំមក
No dobra, jak coś się zacznie dziać, to nakręcę, dokręcę. No dobra, idzie pierwsza. Pierwsza to jest ta, co ma być na samej górze. Troszkę inaczej, muszę przyznać, sobie to wyobrażałem, w sensie te. Ale zobaczymy efekt końcowy, no. No i teraz co? A, bo chcę jak najbliżej, dobra, dobra, rozumiem, dobra. No dobrze, a to już potem sobie tam we dwóch czy tam we trzech spokojnie się podniesie takie coś. Dobra, następne opręt. <clears throat> Sznurki, nie sznurki. Dobra. Tu muszę buty, znaczy buty, klapki muszę zabrać, bo mi jeszcze... No dobrze, dobrze, tylko tutaj czegoś nie rozumiem, bo to ma być pompa jeszcze. Aha, to w tym trzeba się wiercić chyba. Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. I leci następna. Cementy są jeszcze też, żeby to zespoić. No dobrze, no dzieje się, cały czas się dzieje. Ile tylko może się dziać. Dobra, ja <laughs> uciekam. No i dobrze, następna ląduje. Rynienka, czy tam zwał jak zwał. A ja co? A ja będę kończył ten odcinek, bo dzisiaj już nie za wiele się wydarzy. I znaczy nie za wiele, na pewno się coś wydarzy, tylko ja to nagram na jutro. Nie za wiele w sensie niespodziankowym. <laughs> Chyba, chociaż nigdy nie wiadomo. Jeszcze raz pokażę siódmy oddech kaczuchy. Tak. Nasze już też się nauczyły arbuza jeść, proszę zobaczyć. Nie wiem, czy to będzie widać przy tą siatkę, zależy gdzie będzie łapało ostrość. Tak, już pojadły sobie, odpoczywają teraz po jedzeniu. No dobrze, dobrze. Także będę kończył dzisiejszy odcinek. Jadę w ogóle wstawić no właśnie dzisiejszy odcinek, bo ten będzie jutrzejszy, czyli dzisiejszy. Także jadę wstawić, bo już się przemielił. Tylko go trzeba po prostu, mam nadzieję, tam zostało z 5 minut, ale zobaczyłem, że przyjeżdżają panowie z tymi betonami, to podjechałem szybciutko. Do zobaczenia jutro. Pozdrawiam.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.